Dzień dobry wszystkim, jesteśmy w Werneuchen w Niemczech na 402 metry adrenalinę i liczy się tutaj głównie zabawa. Przyjeżdża się tutaj dla zabawy, towarzystwa i tego, co się dzieje. W zeszłym roku byliśmy tutaj i były jeszcze nocne wyścigi 32 najszybszych kierowców w soboty ściga się top 32 i przegrany odpada, wygrany przechodzi dalej. Mega fajna, ciekawa zabawa i to na pewno w dzisiejszym materiale będzie, bo jesteśmy już w sobotę. Jest spora załoga z Polski, chyba najliczniejsza, jeśli chodzi o wypad tutaj, prawda?
Dlatego tak, ja odpuszczę te 32, już niech sobie pojeżdżą, wiesz.
Dasz im szansę.
To już, no o to chodzi, tak.
No, myślę, że więcej tak Polaków podejdzie do tego tematu, ale no postaram się wam pokazać. Będę pokazywał głównie polską załogę i będę starał się pokazać minimalnie to, co się tutaj dzieje dodatkowo. Trzeba się wychillować w końcu. Najważniejsze, że dzisiaj nie gadam, więc mogę się skupić na nagrywaniu i spędzaniu miło czasu z zawodnikami. Zmienię trochę formę, będę chciał wam pokazać albo zaprezentować zawodników, którzy tu są i tym, czym się ścigają, więc mam nadzieję, że plan wypali. I pamiętajcie, co trzeba zrobić, nie? Udostępnić, kliknąć ten kciuk w górę, bo to naprawdę pomaga i subskrypcję, jeżeli tego nie robicie. To wszystko promuje później kanał i filmy, także jak to się mówi, kabanga, jedziemy.
Aralu.
Uuu. Nazywam się?
Andrew! Andrzej Osobski.
Przyjechałem czym?
Mercedesem C-klasa W202, 3-litrowy dieselek, około 800 koni mocy.
I po co tu przyjechałem?
Pobawić się, pościgać, odpocząć.
Dobrze. Powodzenia!
Piotr, Garbus. Garbus, Volkswagen.
A po co tu przyjechałem? W jakim celu?
Zrobić życiówkę.
Do powodzenia!
Patryk.
Przyjechałem.
Z mamą i tatą. A dwie A5. Dragową i streetową.
I po co aż dwa?
No tym będę gumował, a tym będę jeździł po tej gumie.
Dobrze, jakieś cele, czy nie?
Nie, nie ma celi.
A mocowo, tak plus minus?
Przecież koło 1600, no. Ten tak samo.
I będziesz wykorzystywał pełną moc?
W tym tak, w tym nie wiem.
Dobrze, dziękuję.
Proszę.
Na 8, 7 auf Spur 1 auf 263 km/h. Bei 12,40 auf Spur 2.
Daniel.
I przyjechałem czym?
Golfem i moto. Dieslem.
Jakie cele?
Zabawa. Dzisiaj zabawa.
To powodzenia.
Nie, dziękuję.
Tomek.
Przyjechałem czym?
Golfem 2.
Specyfikacja?
Nie wiem, ja tylko kieruję.
Czyli?
1.9 TDI. Jak?
AWD?
AWD.
Ile mocy plus minus?
Nie wiem, z 600 koni.
W jakim celu przyjechałem?
Pościgać się.
Bardzo dobrze. To miłej zabawy.
Dzięki.
Dieselklasse. Der Grip versucht ein bisschen, fährt zur Mitte hin, fängt den Wagen aber wieder ab. Gut weggekommen sind sie beide. 9,9 auf der linken Spur, 9,6 auf der rechten Spur. 227 km/h zu 225. Ja, da haben wir wieder unseren.
Patrycja. A co?
Przyjechałem tutaj czym?
Polówką Volkswagenem 6R, TDI-ku, AWD.
I w jakim celu?
A popsuć samochód, skrzynię chcę wysadzić. Ostatnie zawody można pokazować.
To oby się nie udało.
No i dzisiaj zobaczyć, że ona będzie niezniszczalna, nie?
Jeszcze tam jakiegoś frupla do środka, kamyczka.
Patryk.
Przyjechałem czym?
Hondą Civic. To się okaże. Byle nic nie wybuchło.
Żeby nic nie wybuchło.
Tak jest.
Ile mocy? Jaki setup?
300 koni, 1.6 turbo.
A personal best?
12,83.
To co, walka o personal best?
Walka, no.
Jetzt hat er die Leistung.
Eine 13,3 mit.
Michael Jackson. Kuba.
Przyjechałem czym?
Hondą Civic. 350 wolno ssące.
Personal best?
12, 5, 3, 4.
I przyjechałem tu po co?
No po rekord następny.
Po rekord, dobrze.
I następne miejsce na Drag Race List.
Czyli które?
Autem streetowym proszę zaznaczyć. Czyli trzecie minimum, nie?
Do powodzenia. Na imię mam?
Przemysław.
Przyjechałem czym?
Ewo. Z 2 litrów 7 litrów Stroker, Biturbo, <laughs> AWD.
Mocy?
280 plus.
<laughs> A przyjechałem po co tu?
Potestować.
Potestować.
Damian.
Czym przyjechałem?
Audi S3.
Coś więcej?
R32 Turbo. DSG.
Mocy?
Jakieś 800 koni takie.
W jakim celu tu przyjechałem?
Dla zabawy.
Dobrze, powodzenia.
Dziękuję.
Paweł.
Przyjechałem czym?
Golfem. 1000 koni, napęd na 4 koła.
I w jakim celu tu przyjechałem?
A bo ja wiem. Pościgać się.
A rekord personalny?
9,3 na oponie z homologacją.
A, bo tutaj Paweł ma zmienione ogumienie. To albo napęd, albo życiówka.
No, jedno z dwóch.
To życzymy, żeby to była życiówka.
Dzięki.
Powodzenia.
Piotr Kawczyński, Suzuki GSX-R 1300, Hayabusa.
I w jakim celu?
Walki o czas!
So, Hayabusa auf Spur 2 geht ja ganz gut. Unsere polnischen Kollegen wieder, Piotr.
Marcin.
Przyjechałem czym?
Skodą Fabią RS 1.9.
Ile mocy?
400 koni.
A przyjechałem tu po co?
Żeby zrobić jak najlepszy czas.
Dobra. Powodzenia!
Dziękować.
Fabian zeigt uns eine hoffentlich nicht Schlimmeres, was wir hier noch sehen.
Jak pierwsze?
Hmm?
Jak pierwsze?
No fajnie, no tak. Testuję sobie nowy system regulacji doładowania i fajnie zadziałał, więc zadowolony jestem, no.
Przepraszam, co się robi?
Stabilne doładowanie mamy teraz.
Będzie lepiej? Czemu nie zagrzałeś opon? Nie chciał się rozpiąć, czy co?
No bo AWD był spięty, a... Bo moja wina, no.
Aha. Zawsze coś musisz odwalić, nie?
No tak, jak ja się przesiadłem z jednego auta na drugie, to mi się wszystko popierdzieliło.
A. No właśnie.
Za dużo odcykania i no już teraz będę wiedział.
Uczymy się na błędach. A pan co robi?
Pracuję ciężko.
Siłownia jest, tak?
Tak.
To jest kara, nie?
Za co? Kara.
Za co? Ty wiesz za co?
Nie jeździ, to niech wachluje.
Jo.
Role się odwróciły.
A to jest fajne, ci powiem. Lepiej jeździć, że oni ci wszystko robią, nie? Stoisz, klucza trzymasz.
A czemu podnosicie, robicie?
Zmiana ogumienia.
Na lepsze.
Tak, Dokręcamy jedno koło, bo Patryk mówi, że mamy za wąskie.
się okaże.
A, okej.
Masz tą kartkę, czy ja od ciebie zabrałem?
Nie mam.
1.
10-1?
Będzie dziewiątka dzisiaj.
A ty już masz dziewiątkę.
No tak, ale mówię, że tu będzie dziewiątka.
A zawieszenie nowe jak?
No idę właśnie patrzeć na filmiki. No. Ale tył za mało siada.
No nie siadał tak jak na tamtym zawieszeniu. Bardziej twarde.
Za twarde sprężyny chyba. Pod taki tor, nie?
Aha.
Te sprężyny były też dobierane pod tor. Waga auta, waga kierowcy i tor.
To pod jaki tor?
Uliczny, ale amerykański uliczny.
A, czyli full prep.
Także nie wiem, jaki amerykański jest uliczny w porównaniu do naszych dragowych torów.
Za granicę pojedź, będzie dobrze.
Do Ameryki.
Co, Mosiku?
Jak tam za pierwszym razem?
Super, nic się nie ukręciło.
Czas taki na początek dobry, jakby nie było.
No, blisko życiówki.
Zobacz opony jego tylne po przejeździe.
Nie no! Taka przyczepność na tył, że nawet naklejek nie zdarło. Dobry klej do tych naklejek dali, ty.
Bo ja po zawodach mam zamiar te tyły oddać jeszcze.
No, to są naklejki, a nie te RedTurbo Channel.
Brawo życiówki.
Brawo życiówki, dziękuję.
To co, to już fajra to dzisiaj?
No teraz grill. Literek cytrynówki, potem fanfary, a potem bierzemy się do roboty.
Ty pilnujesz mojej kolejki, a nie gadasz.
Aha.
Nie, będziemy jeździć normalnie.
No i dobra.
Będziemy robić, poprawiać się, prawda panie Janie?
Będzie dokładał tam coś?
No na razie to zdejmowaliśmy, więc teraz...
Raczej będę zdejmował, bo przyspieszę, jak mi się zdejmie.
Czemu? Aha. A, że do końca trzyma, tak? Ściska pedał? Czy jak?
Ściska za dużo i za wcześnie.
O, coś o blikach mówią, ale nie mamy konta w internecie.
Klik równa się blik.
To też ma pewien związek, żaden blik nie przyszedł.
No.
O, to już koniec jeżdżenia.
Przez żołądek do serca trafimy naszemu tutaj Janeczkowi.
Po prostu, wiesz, o 0,2 bara co przejazd bez blika spada.
No to jeszcze raz, gratulacje.
Dziękujemy, dziękujemy.
I do dzieła dalej.
Do dzieła dalej.
Jak po pierwszym?
Dobrze. Pierwsze koty za płot.
Działa to, co miało działać, czy nie?
No już jako tako. Trochę dałem dupy na starcie, ale już to... Jeszcze z 2 lata, nie?
Okej. Przyjdę za 2 lata. <laughs>
Und gut weg, verliert natürlich noch ein bisschen, so viel Leistung der Wagen. 8, 9, wie gesagt, war bisher das Beste. Der Audi mit der 9,3, der Audi mit der 10,4. Und jetzt ab den Gummi. Der holt den noch vor. 8,3 für den Audi.
Jakbyście się zastanawiali, czemu to tak wygląda u Przemka, to tak jak powiedział, to jest forma cały czas testów. Oni sobie jeżdżą 1/8 mili albo teraz pewnie napompowali trochę mocniej i sprawdzali 60 stóp.
Der Golf mit der 11,7 hat sich verbessert um eine halbe Sekunde.
Czyli
Und der Evo, da brauchen wir wohl mal Hilfe.
od tamtąd do tych fotokomórek.
Der steht da wohl die 400 Meter nicht ganz geschafft.
Spur 2, 10, 2, Spur 1, 9, 9. Top Start vom Polo. Eine 9,7 für den Polo. Von der 9,9 auf 9,7. Und Spur 1 der Fabian eine 13,1. 1, das ist eine ganz gute Zeit. Oh, aber da ist bestimmt noch mehr drin.
Yeah. Let's go. There's not a man that I fear. There's nobody here that can stop me. Cause I'm in a league of my own, yeah. Y'all could just sit back and watch me. They know who I am, they can't imitate. Don't stay in your lane, I'ma set it straight. I'm building my way to the top. You get in my way, you know that I'ma renovate. You know I'm about to lock it. I'm the monster they was looking for, just like the Loch Ness. They think they gon' let me off the throne, they better stop it. They can never reach me where I'm at, I'm in a rocket. In other words, you can't touch me. No, like I got the ball and it's rugby. And you won't see me when I'm coming through. You can't stop me, I'm running through. I'm untouchable. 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 Yeah. Feet fight for one. I'm the giant that they running from. They jump the gun. If they go against me, then they done. You cannot handle this. I don't think you can handle this. I'm the one that's gonna be the first place on their first day. Think you need bandages. You know I'm about to lock it. I'm the monster they was looking for, just like the Loch Ness. They can think I'm me got the phone, they better stop it. They can never reach me where I'm at. I'm in a
Eine 10,008.
Mit seinem Motor Honda Civic, Ladungsmäßer Newton Alexander Oliveira.
In other words, you can't touch me. It's like I got the ball and it's rubber. And you won't see me when I'm coming through. You can't stop me, I'm running through.
9,1 für den Golf, neue Bestzeit für ihn und 10,7 für den Audi.
Wow! Życiowa! I jak tam?
Z czym?
Z życiówką.
A fajnie, fajnie, dziękuję.
Co dalej?
Grzejemy, żeby poprawić.
A ty już jeździł?
No teraz Kinga, nie?
Aha. Czyli grzanie tych tylnych opon daje radę.
No, zbiło o z 6,35 o 0,2 sekundy.
No. Jestem ciekaw, co ty na przyszły sezon wykombinujesz.
Nic.
Nic. No dobra. Wstydzisz się mówić, to nie będę ci ten...
A czemu wstydzić? No?
Patryk jest od wstydzenia się, ale...
Patryk, a my tak razem.
No. A, okej. Jak kamień z głazem, dobrze. Jesteś wolny, dziękuję.
10,2. Oh. Sag mal, oder? Hm. Eine 13,6, ja, da ist was passiert und eine 12,5 auf der anderen Seite.
I co, powalczyłeś z kołami i finalnie?
Powalczyłem i znowuż się najtańsze polskie profile obroniły. Pojechały rekord życiowy, no ale kombinujemy dalej, może coś z tego będzie jeszcze.
Ale duża różnica, 13, tak robiłeś 2, 13,1?
13,1.
No i 12,5.
No i 12,5, no.
60 samą oponą.
No, no.
Gdzie ja bym też mówił, że większa to nie bardzo, ale no gadaliśmy tam, może tam ma jakieś znaczenie, nie?
No właśnie. No. No.
Opory czy coś.
No i znów się obroniła. Coś musi w tym być, no nie?
No to jeszcze jutro jest dzień.
No jutro zobaczymy, większe dysze założymy od Nitro.
Od nitro? O, no i dobrze.
Zobaczymy, może coś jeszcze dopsiukamy.
No i git. Powodzenia.
Dziękować.
Der neue Bild ist zu stark, schon zu stark für ihn selbst. Nach 9, jawohl, beste Zeit für ihn. Insgesamt auch eine Top 5 Zeit, würde ich sagen.
Cieszy taka życiówka, czy nie cieszy?
No, był dopiero pierwszy start, taki po mękach, no. Na szczęście zawody jeszcze się nie kończą, walczymy dalej.
No to... Dobrze. W końcu troszkę kurek odkręcony.
Przedostatni przejazd aż za bardzo zdjęliśmy teraz. No ale to nie... No, bardzo.
No, majtnęło mocno, co? Ja ci powiem, że już
Ja no myślałem, że będzie trochę gorzej.
szybko się wyprostował.
No i po prostu odpuściłem pierwszy raz w życiu. Ten pierwszy raz zawsze musi być.
<laughs> Zawsze musi być ten pierwszy raz, no.
Tak jest. Ale słabo to wyglądało. Gdzieś tak w połowie trochę nawiany byłem, nie?
No ale to...
W sensie słabo Ja wiem, testy dobre, silniczek fajnie, śpiewająco, bardzo mi się podoba.
Ale co, faza testów, no co?
Pewnie się niedługo zobaczymy.
Nie, bo wyjedziesz na Rumunię.
A ty gdzie?
A ja jestem na Grand Prix Polski w Lubinie w tym czasie.
O.
Więc się nie zobaczymy.
No to się nie zobaczymy. To może jakiś, jak przeżyję Rumunię, to może Zerbst.
A, no.
O, właśnie.
Ale co, jeszcze jutro jeździsz?
Nie, spadam do domu, mam jutro imprezę.
A, okej.
Rodzinną i muszę lecieć. Tak bym chętnie został, no.
No ale dobrze, no przyjechałeś i frajda jest, nie?
Jest.
No i bardzo dobrze.
Organizatorzy bardzo w porządku. Wielkie podziękowania dla naszego Wiktora. Bardzo profi ogarnął nam tutaj wszystko miejscowe, te wyjściówki i tak dalej. Na duży plus.
No, dokładnie. Tak jest. Ja się też podpinam. Skończone kwalifikacje, przejazdy w sobotę, a teraz jest wyłanianie top 32 najszybszych zawodników w klasie, znaczy w klasie, najszybszych 32 zawodników w dniu dzisiejszym i będą jeździli o tytuł
Mike Grosser aus Thüringen, Erik Asmus, Polnisch Sportsmann, Startnummer 909, André mit Mercedes Diesel.
Night Kinga.
André Osowski, aktuell.
Przegrany odpada, ścigają się na 1/4 mili na światła, więc fajnie, bo dużo naszych zawodników się zakwalifikowało.
Der Dennis mit dem TT, der erst einen Lauffahrt gemacht hat, weil er nicht ausgeschlafen hat.
Nie wszyscy chcą jechać, ale znowu będzie komu kibicować, a ja chciałem odpocząć i będę musiał kamerować, żeby wam to pokazać.
Startnummer 614, der Martin. 614, der Martin, ist der hier?